Bilety na ten mecz wyprzedały się w okamgnieniu. Chyba wszyscy na trybunach szykują się dziś na ucztę. Wkrótce pierwszy gwizdek. Który z zespołów dziś zejdzie z boiska z tarczą? Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Tu Tomasz Smokowski, a obok mnie zasiada Jacek Laskowski. Zapraszamy Państwa serdecznie na mecz włoskiej Serie A. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające.
Czy trafi do siatki? Było groźnie. Strzał w bramkę, ale solidna obrona. Naprawdę dobra parada.
Interwencja efektowna i skuteczna, jak setki razy na boiskach treningowych. Chleb powszedni bramkarskiego fachu.
Ratuje teraz zespół, wybija z linii. Uwaga, groźnie! Mierzone uderzenie, no ale jednak trochę za wysoko. Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem. Tracą teraz piłkę, nie utrzymali posiadania. Skrzydło odkryte, tędy teraz rusza akcja. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. Świetne, filtrujące podanie. Dobrze teraz broni, brawo.
To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Coraz lepiej to wygląda. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
No, w takim tłoku w środkowej strefie trudno o celność podań. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Teraz, co za sytuacja! I spokojnie broni to bramkarz. Freuler. Freuler. No, chyba trochę daleko, ale strzela. No, nie napocił się jakoś szczególnie przy tej interwencji bramkarz.
No tak, bądźmy szczerzy, ten strzał pozostawiał wiele do życzenia.
Przy takiej interwencji rywal jest bezradny. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry. I ze... Słychać gwizdek, zatem znowu zaczynamy. Przed nami druga część spotkania. No i cóż, wymażmy z pamięci pierwszą połowę i niech obie drużyny pokażą po przerwie, że potrafią grać w piłkę.
Nigdy tak wielu nie oczekiwało tak niewiele od tak wielkiej drużyny. Trzymamy kciuki za futbol.
Dobrze odebrana piłka, rywale zaczną z autu. Przejmują teraz piłkę, dobrze się ustawili, mogą zaatakować. Dobry teraz pomysł rozegrania akcji. Oj, obiecująco to wyglądało, ale defensywa jednak sobie radzi. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymany ten kontratak. Ależ bomba! No to mieliśmy szybki atak jak z podręcznika trenerów.
Mogą tylko żałować, że wykończenie nie było odrobinę lepsze.
Duncan.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu.
Tanti auguri di buon compleanno da mamma, papà e dalla piccola Sara.
Doje. Może coś być z tego podania. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Błąd, strata piłki. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. No i po ataku zagrożenie minęło. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Zobaczmy, ta akcja może okazać się decydująca. Dogranie w pole karne, nikt go tam nie kryje. Okazja na gola, bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Castro. Bez trudu radzi sobie z rywalem. Dobra interwencja bramkarza, wyciągnął to ładnie. Bardzo dobra interwencja.
Czy ten mecz skończy się remisem? Na to się zanosi, choć sfrustrowany. Ale zaraz, oj, może być z tego gol.
Nie ma!
C'è un cambio nelle file
Ten jęk zawodu kibiców chyba było słychać w promieniu stu kilometrów.
Łatwo ich zrozumieć, bo od początku spotkania obie drużyny rażą nieskutecznością.
Sostituzione nelle file del Venezia. Esce dal campo.